Przyjdź do nas, Panie, przyjdź do nas, Panie, rozświetl nasze dni nadzieją, przyjdź do nas, Panie. Wypełnij serca pokojem i łaską, cichym tchnieniem, prostą łaską. Czekamy na Twoje przyjście w codzienności, w naszych drobnych, zwykłych sprawach. Przyjdź do nas, Panie, przyjdź do nas, Panie, rozświetl nasze dni nadzieją, przyjdź do nas, Panie. Przyjdź do nas, Panie. Przyjdź do nas, Panie.
Witajcie, drodzy bracia i siostry. Rozpoczynamy kolejny poranek Adwentu. Czasu wyciszenia, tęsknoty i ufnego oczekiwania. Bóg przychodzi nie w hałasie, ale w łagodnym świetle, które powoli rozprasza mrok. Dziś chcemy otworzyć serca na to światło, aby Jezus mógł zamieszkać w naszych krokach, w naszych myślach i w naszych pragnieniach.
Niech ten poranek będzie czasem, w którym pozwolimy Panu rodzić w nas pokój. Przyjdź, Panie Jezu, w Tobie nadzieja serc. Kochani, Adwent uczy nas czekać z wiarą. Uczy, że Bóg przychodzi w najmniejszej chwili, kiedy zatrzymujemy się, aby Go usłyszeć. Dlatego teraz oddajmy Mu tę poranną ciszę. Niech w tej modlitwie nasze serca zapłoną jak pierwsza adwentowa świeca, delikatnym, ale pewnym światłem. Moi drodzy, zapraszam do porannej modlitwy. Panie Jezu, w tym adwentowym poranku otwieram przed Tobą moje serce. Przyjdź do mnie tak, jak przychodzisz w ciszy betlejemskiej nocy. Rozpal we mnie pragnienie dobra, daj mi czyste myśli, wyprostuj moje drogi. Niech Twoja światłość prowadzi mnie przez dzisiejszy dzień, a Twoja łagodność uczy mnie miłości wobec wszystkich, których spotkam. Przyjdź, Panie, spraw, aby ten dzień stał się miejscem Twojego pokoju. Amen. Światło rodzi się powoli. Wschodzi w sercu, zanim pojawi się na niebie. Adwent to poranek, w którym Bóg dotyka duszy, a człowiek na nowo zaczyna wierzyć, że nadchodzi miłość, która nie zna końca. Adwent zaczyna się tam, gdzie człowiek pozwala Bogu zapalić światło w swoim sercu. Niech światłość nadchodzącego Pana napełni was pokojem. Niech Duch Święty prowadzi was drogą wyprostowaną i jasną. A Maryja, Matka oczekiwania, niech otula was swoją opieką. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, dziękujemy za ten wspólny adwentowy poranek. Idźmy dziś w świat jako ci, którzy niosą światło, ciche, pewne Boże. Niech każdy krok będzie świadectwem, że oczekujemy Pana, który przychodzi.
Panie, prowadź mnie Twoją drogą. Niech Twoje światło poprzedza każdy mój krok. Czekam na Ciebie. Przyjdź, Jezu, przyjdź. Przyjdź, Jezu, przyjdź. Czekam na Ciebie. Kto czeka z Bogiem, nigdy nie czeka w ciemnościach. Jeśli te poranne rozważania pomagają Ci wchodzić w nowy dzień ze światłem i pokojem, zasubskrybuj kanał, aby być z nami każdego poranka. Dziękujemy, że jesteś częścią tej modlitewnej wspólnoty. Dziękuję, że modlisz się razem z nami w ten adwentowy poranek. Napisz w komentarzu: przyjdź, Panie Jezu. Niech ten dzień będzie pełen pokoju i prowadzenia Ducha Świętego.
Przyjdź do nas, Panie, w cichej mgle poranka, rozświetl nasze dni. Nadzieją w serca tchnij, wypełnij ciszę pokojem jak śpiew strumyka. Łaską obejmij każdy krok, każdy oddech. Czekamy na Ciebie w codzienności chwilach. Czekamy, Panie, z miłością, z tęsknotą. Przyjdź do nas, przyjdź do nas, rozświetl nasze dni. Gdy wiatr w gałęziach szepcze Twoje imię, w sercu rozbrzmiewa spokojna melodia. Wypełnij przestrzeń jak światło w ciemności. Bądź z nami, Panie, na zawsze i wszędzie. Czekamy na Ciebie w codzienności chwilach. Czekamy, Panie, z miłością, z tęsknotą.
Przyjdź do nas, przyjdź do nas, rozświetl nasze dni. Twoje światło w nas niech nigdy nie zgaśnie. Niech pokój płynie jak rzeka przez nasze dni. Niech Twoja łaska nas niesie jak skrzydła ptaka. Przyjdź, Panie, przyjdź. Bądź w nas na zawsze. Czekamy na Ciebie w codzienności chwila. Czekamy, Panie, z miłością, z tęsknotą. Przyjdź do nas, przyjdź do nas, rozświetl nasze dni.